Będziemy słyszeć dzwonek, który czołówki, to jeszcze nie teraz.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj z panem Dariuszem Cejnerem.
Ale grupa idzie, idzie grupa, więc to będzie dzwonek
Witam Państwa.
Bardzo miło, kłaniam się.
kończący ostatnie okrążenie.
Trener Stajni rowerowej
Intercars Team.
Już.
za chwilę nam wszystko wyjaśni. Wiemy, że to jest nowy element na torze kolarskim w Pruszkowie. Coś nowego, czego jeszcze nie było. O co tu chodzi? Bardzo prosimy.
Dzień dobry, witam Państwa. No może nie jest taki nowy, bo my istniejemy już 7 lat. Na torze do tej pory tak samo żeśmy startowali i jeździliśmy.
I patrzymy, co tu się dzieje, jaki to będzie finisz.
Jednakże nowe jest to, że żeśmy się przenieśli na tor i siedziba naszego klubu, który się nazywa Stajnia Rowerowa Intercars, taka jest pełna nazwa jego.
127 wydaje mi się. 127. To jest Piotr Sierocki, ta meta na podwórze.
Od miesiąca czasu funkcjonujemy tutaj właśnie na miejscu w Pruszkowie na torze Arena.
Liczyć finiszował tak, żeby uzbierać więcej niż 10 punktów.
To jest bardzo sympatyczne miejsce, fajnie się w tym czujemy, młodzież, myśmy do tej pory także byli niedaleko, bo kilkanaście kilometrów stąd, ale jednak być na torze, a być obok toru to jest wielka różnica.
Dwóch finiszów chyba. Szansę miał jeden taki zawodnik, no ale to będziemy jeszcze sprawdzić.
Stąd też liczymy na to, że będzie taka sytuacja, że będziemy w tym kierunku podążać, rozwijać się, będziemy poszukiwać młodzież, dzieci, bo zajmujemy się i szkoleniem wstępnym początkujących chłopców i szkoleniem tu także zawodników już dorosłych, dojrzałych.
Dwa wyścigi przed nami w kategorii żaczek, finał A. A oto ustawienie wyścigu: góra toru.
Mamy na dzień dzisiejszy 5, prawdopodobnie 6 orlików, prawdopodobnie szósty dojdzie niedługo.
Wiktoria Hadyńska, Ziemia Brzeska Brzeg, Julia Kaczmarczyk, Świętokrzyska Fundacja Sportu Daleszyce,
Mamy 4 juniorów młodszych i młodzież w tej chwili na etapie szkolenia wstępnego 10 chłopców.
Maja Olszewska, Team Ostrowice, Martyna Samecka, Skała Łódź, Maja Jankiewicz, Atomiak Kalisz, Kamila Zielińska, Start Grudziądz, Laura Malinowska, Start Grudziądz, na tor Otomek, Mila Barczyk, Kolejarz Jura Częstochowa, Barbara Eryskiewicz, Start Grudziądz, Lina Raczyk, UMK Olsztyn, GPK Stara Huta, Aleksandra Lipińska,
Liczymy, że bardzo szybko zrobimy nabór także na terenie Pruszkowa, no bo doszliśmy do wniosku, że to jest takie miejsce, że jak w mieście, w którym jest jeden z najlicznych torów pięknych, krytych w Europie, nie może być klubu kolarskiego. I dlatego tutaj jesteśmy.
Rozumiem, że teraz siłą rzeczy zacieśniliście współpracę z Polskim Związkiem Kolarskim, bo obiekt jest
Mocin, Zosia Sokołowska, Zuzanna Janiszycka,
nadzorowany przez Polski Związek i wy rozumiem, że no, macie tu pomieszczenia, bo wczoraj mieliśmy przyjemność zobaczyć, no rewelacyjne miejsce. Wczoraj trenerzy churalnie przychodzili, odwiedzali klub, patrzyli na pomieszczenia i takim zazdrosnym okiem patrzyli, że udało się w takim fantastycznym miejscu, fantastycznym obiekty pozyskać.
No to właściwie jeszcze miejsca wolne są. Mogą także inni tutaj się zadomowić.
15 rund, ale na 10.
To nie jest tak do końca. Myśmy po prostu na zasadzie komercyjnej normalnie wynajęli od zarządcy tego obiektu Areny Pruszków pomieszczenia i tutaj jakby taki korelacja, związek między naszym klubem a Polskim Związkiem nie istnieje.
okrążeniu mamy finisz i na mecie mamy finisz. 15 rund przed dziewczynami. Na 10. i na ostatnim okrążeniu jest finisz. Ten pierwszy jest 5, 3, 2, 1, a ten drugi jest 10, 6,
Po prostu jest tak, jak było do tej pory. To jest po prostu zwykła umowa cywilnoprawna, na podstawie której Zaryzykowaliśmy i wynajęliśmy takie pomieszczenia, natomiast jest nam bardzo miło, że koledzy przychodzą, oglądają.
4, 2.
Faktycznie tak trochę patrzą, że też by chcieli tu być. No nie da się tego ukryć, że na pewno będzie nam trochę lżej, jako że jesteśmy tu na miejscu, niż tym, którzy muszą tu dojechać, prawda? Natomiast my jesteśmy także oczywiście klubem szosowym i nasz główny kierunek działań do tej pory to była szosa. Pewnie to troszeczkę przeważy na rzecz toru teraz. No wiadoma sprawa, no skoro tu jesteśmy, mamy ułatwione trenowanie jakby, ale oczywiście my wynajmujemy obiekt na czas treningu, tudzież czasem korzystamy z wypożyczalni Ostre Koło pana Jurka Brodawki. Jeszcze jesteśmy na drodze rozwoju, musimy jeszcze dokupić sprzęt, musimy się szkolić. Zatrudniamy też trenerów, którzy mają większe jakieś wiedzę na temat toru. Uważam, że klub powinien stworzyć zespół, nie jeden człowiek, bo jeden człowiek wszystkiego nie zrobi. Jeżeli będzie nas kilka osób zaangażowanych do tego, jesteśmy bardzo otwarci na współpracę z rodzicami. Nie mamy nic do ukrycia. Dzisiaj są takie czasy, że taki wolontariusz, rodzic może bardzo dużo zrobić, że to jest zdrowy, rozsądna współpraca, to jest to bardzo dla nas korzystne.
A w ilu kategoriach będziecie szkolić młodzież?
No, znaczy de facto to jesteśmy we wszystkich kategoriach, z tym, że taką dziurę mamy w kategorii junior w tym roku będziemy mieć. Troszeczkę nam się rozwija, ktoś tam poszedł gdzieś w Polskę, ktoś skończył. Jak mamy, dlatego mamy jako jedyny chyba klub w tej chwili swoich wychowanków Orlików. Mamy 5 chłopaków, którzy u nas zaczynali od Żaka, Młodzika, przeszli kategorii junior młodszy, junior i w tamtym roku już weszli do kategorii Orlik, czy U23.
Czyli profesjonalne szkolenie przez kilka lat od dzieciaka praktycznie przez wszystkie lata kariery, zmiana kategorii, nadal zostają w klubie, mają szansę. No to w niewielu klubach tak jest w Polsce. Także panie trenerze, no tylko gratulować, będziemy patrzeć, podziwiać, będzie się pan mierzył z innymi klubami, będą tu nieraz przyjeżdżały na tor, bo przyjeżdżają zawsze tak jak w tej chwili i będą wszyscy pewnie szukali tu jakiejś znajomości, poparcia. <laughs>
Dziękujemy. No nie, pewnie nie będzie to takie dużo, dużo łatwiejsze niż do tej pory było. Trzeba będzie pracować i to, jak to moje szlachectwo zobowiązuje, bytność na torze tutaj, przepraszam, to też jest jakieś takie zobowiązanie, bo zdajemy sobie sprawę, że wszyscy się na nas patrzeć, jak ten eksperyment się, czy się powiedzie, czy nie. Ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Również ja osobiście w to wierzę. Dziękuję panu, że pan właściwie wytyczył tutaj dzisiaj drogę, co trzeba robić i gdzie się zgłosić, żeby na torze pozyskać jakieś miejsca.
Oczywiście, no ja uważam, że Powinien być to bardziej przez środowisko wykorzystywane. Uważam, że troszeczkę tak każdy podchodzi do tego z dystansem, niepotrzebnie. To jest bardzo dobra sprawa. No zdaję sobie sprawę, że ktoś jadąc z Polski, ale można to zrobić zgrupowania, można tutaj po prostu te podstawowe szkolenie przeprowadzać.
Czas na rozpędzenie się, bo mamy teraz decyzję finiszową. Szybciutko, ale szybko to okrążenie finiszowym.
No to jest wspaniała sprawa, nie pada na głowę, można świetnie poprawić elementy techniczne, koordynację ruchową i tak dalej.
Skutecznie kolejne zawodniczki, jak będzie na mecie, popatrzymy, popatrzymy.
Możemy świetnie zawodnika obserwować.
Ach, tutaj już dostępnie finiszowa zdecydowanie najlepiej Mila Barczyk.
To jest naprawdę bardzo dużo taki tor. To jest...
Panie Dariuszu, bardzo dziękuję za spotkanie. Na pewno za rok będziemy rozmawiać, bo to przejdzie pan cały cykl, adaptację pełną, wszystko. I zobaczymy jak, ale wierzę w sukces, bo pan jest ambitny, napiera, bez kompromisów, do przodu, skutecznie, także wierzymy, że tak będzie. Gratuluję i życzę panu powodzenia i klubowi.
Dziękuję pięknie. Dziękuję pięknie. Miło było mi wziąć udział w takim krótkim spotkaniu. No i miejmy nadzieję właśnie, że za rok się spotykamy. Też w to wierzę, chcę wierzyć i wierzę w to, że uda nam się to wszystko rozwinąć. Będziemy sukcesywnie pracować nad tym.
34 też dołączył do tej dwójki.
Mamy spotkania z władzami miasta, mamy spotkania z władzami powiatu, tudzież mamy jakieś nowe pozyskanych sponsorów. Nie jest to tak, że jakieś są to wielkie pieniądze. To nie jest tak, że nie wiem, nam się udało, bo my jesteśmy akurat... Myślę, że sądzę, że jest kilka klubów w Polsce, przynajmniej połowa, która ma na pewno większe środki od nas, no ale ma większe tradycje i tak dalej. My jesteśmy dopiero 7 lat, to jest bardzo krótko. Chociaż ja w kolarstwie jestem już lat sporo, 50 prawie, także.
Ten klub też tyle dotrwa.
<laughs> Także wszystkiego dobrego.
To co, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Hej.